Cześć, siemano, z tej strony Czajano, a gra jak zwykle ze mną.
Tomil, cześć wszystkim.
I na śmierć zapomnieliśmy o 4 misjach od Cobaina, więc dłużej nie przedłużając, zaczynamy od plantacji opium. To są misje na wkrótce powiem tylko, że to są misje typu oczyść teren z przeciwników po cichu, jak się nie uda po cichu, to wtedy przybywają posiłki, ale chodzi generalnie, żeby zabić wszystkich.
Uruchamiamy. No i one tutaj mają jakiś taki zalążek fabularny chyba, te misje, prawda? Taki delikatny.
Delikatny bardzo. Głównie mówię, opiera się o tym, żeby po prostu zabić wszystkich i to tyle. Nie doszukujmy się trochę na siłę takiej jakiejś głębi. I dalej was przepraszam, bo cały czas są jakieś problemy, nie wiem, wcześniej nie słyszeliście mojego głosu, a teraz możecie usłyszeć to lekkie echo, za co was serdecznie przepraszam, ale na tym etapie nagrywania jestem w żaden sposób tego usunąć.
What are we looking at, Grim?
It's self-contained and isolated. On-site personnel are split between the village and the poppy fields. You'll need to take them all down and then the locals will do the cleanup.
Any constraints?
Just do it quietly. Make noise and they'll get reinforcements on site fast.
And nobody wants that.
Otóż to, co właśnie wspominałem wam, że jakiekolwiek nasze głośniejsze działanie powoduje, że od razu przybywają posiłki. I jeszcze zobaczcie. Ja i Tomil mamy w tym odcinku tym razem snajperki. Jak wyjdzie, zobaczymy. Ja pokazuję tą snajperkę, która jest stworzona specjalnie przez Charliego, dzięki specjalnym ulepszeniom. A Tomil ma, że tak powiem, firmówkę. Tomil, żyjesz?
Żyje, poczekaj, tu jest jeden gościu, tego zaraz ściągnę.
Pozaznaczaj, pozaznaczaj ich na spokojnie. Nie mogę zaznaczyć, o jest, jest. Mam trzech, jak tam... Znowu się rozdzielasz, słuchaj, znowu się rozdzielasz.
No, no widzisz.
No i jak mam z tobą nagrywać, jak ty mi uciekasz i uciekasz? No i jak to tak?
Zobacz, widzisz mnie?
No widzę, widzę.
Wyglądam tutaj.
<laughs>
<laughs> Mogę go ściągnąć.
Możesz go ściągnąć?
Łatwo, albo to... A, tam jeszcze jest trzeci do schwytania, widzę.
Coś... Nie no, ściągnij go.
O, i snajpera widzę. Czekaj, ściągam go ze snajperki.
Którego ściągasz? Tego tutaj?
Tego, co idzie tak.
Dobra, dawaj.
O, ty drugi raz strzeliłem, myślałem, że nie trafiłem.
Tak, tak. Nie no, pięknie. Powiem ci, że wyszło ci to ślicznie. Dobra, ja tu idę.
O, widzisz. Uważaj, tam jest gdzieś snajper.
No to słuchaj, czekaj. Ja tu się zajmę tymi...
To zobacz, co tam się kręci. Co to jest na wiatr? Coś on...
Co? Gdzie?
Z drewna taka budowla, widzisz? Po lewej stronie. U góry wysoko. I kręci się. Jakby jakiś wiatrak taki, wiesz.
O czym ty tu mówisz? O jakim wiatraku? Gdzie ty masz wiatrak? No i litość boską. Tomil, gdzie ty masz wiatrak?
Zobaczysz potem.
No gdzie zobaczę potem?
Jakieś mi tu kity wciskasz, jakieś wiatraki. Nie ma żadnych wiatraków. Zabijesz kogoś.
No.
No, tak myślałem, ty nie możesz po cichu. Dobra, mam snajperkę.
No, nie, to po cichu zrobiłem. Kurczę, nie zabiłem go, bo miałem włączone tylko... Oho, kolejny.
Kurde mać. Kolej do schwytania. Dobra, mam tutaj dwóch, mogę ich ściągnąć?
Ja ci kolejnych dwóch zaznaczyłem.
Dobra, ja ściągam tych.
Poczekaj chwilę.
Ej, chodź, chodź, zrobimy podwójną eliminację.
Poczekaj, poczekaj.
Dawaj, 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 dawaj.
Gdzie mam iść?
No, nie widzisz ich? Tutaj dwóch kolesi? Możesz zabić?
No.
Dawaj trójkąt. Dawaj trójkąt.
Brak celu w zasięgu, poczekaj.
A, no to szybciej. Ej, zaczyna mnie widzieć.
Idę, idę, idę.
Pośpieszysz się? No, come on, zejdź stamtąd.
Brak celu w zasięgu.
No bo stoisz przez ścianę. Chodź tutaj do mnie. Chodź, będzie ładnie. Cały czas można na ciebie czekać. Chodź, chodź, chodź. Tu na budynek.
Uuu.
Naokoło żeś poszedł, no dobra, ale chodź. Wejdź tam, mogłeś tam już wejść. I czekaj, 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 czekaj. Widzisz tamtego po lewej? Tamtego, tamtego. O, o.
Nie bardzo, widzę tylko jednego.
Ja widzę dwóch, no idzie tutaj, zobacz. Po lewej twojej. Tam jest po lewej. Po lewej, no nie mogę ci go zaznaczyć, bo mam włączoną cały czas eliminację.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Teraz się ruszył.
Tam widzę, no.
No, możesz ich zlikwidować, czy nie?
Ale on jest...
To przytrzymaj.
No.
No. Ślicznie. Tak trzeba od początku. No dobra, ja idę kolesia schwytać.
O, widzisz, co się to kręci? Zobacz, tutaj ci celuję, widzisz?
Czekaj, pokaż mi to.
Kręci się.
Aha. Nie, to jest jakiś młyn.
No właśnie jakiś młyn czy wiatrak, nie wiem.
Młyn, młyn.
Ale jakie fajne widoczki są.
Czekaj.
Fakt, że grafa nie może jest specjalnie fajna, ale przyjemnie popatrzeć.
Już idę do ciebie. Słuchaj, już we wcześniejszych odcinkach pokazaliśmy. Tu się nie ma co wczuwać w szczegóły, nie? Z daleka się wszystko ogląda. Wszystko z daleka wygląda pięknie w tej grze. Sami sobie zobaczcie. Macie ładny kadr.
O, tu możemy się podsadzić. Wspólne podsadzenie.
Tomilu, spokojnie. Coś jesteś taki narwany dzisiaj.
Nie, po prostu lubię takie klimaty, wiesz? Lubię Bliski Wschód.
Dobra, chodźmy na górę.
Czekaj, tu byłeś?
Tomilu, spokojnie. Pierw zajmiemy kolesia do schwytania.
O, nie da się.
Chodź, powolutku. Pierw schwytamy kolesia, później reszta.
Mhm.
Zapraszam.
All right, let's go.
Jak go schwytamy, to już będzie z górki. Dobra, idziemy na górę. Przez którą szybę go bierzesz?
Czekaj.
Tu jest koleś.
Dobra.
Na szczęście mnie nie widzi. Masz go?
Okej. Co to jest?
Ej, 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 skup się na kolesiu.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Kuźwa mać, prawie mnie widzi. Ale hardcore. Ej, no nie strzelaj. No to pięknie, Tomil. Po co żeś strzelał?
Aj.
Back
No to...
Nie!
there and they're calling for help.
No to małe posiłki, dawaj, ej, schowaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, no. Aresztuj go, aresztuj go. No to teraz ze snajperkami poradzimy jak cholera. No Tomil, ja cię błagam, no jak można było to zepsuć?
No zastanawiam się, czy to rzeczywiście ja zepsułem.
Tak, no bo zacząłeś strzelać, a tu stał koleś przy oknie, mam to na filmiku wszystko. Zaczął się patrzeć na nas, bo żeś walnął mu. No i pięknie. Masz po ptakach?
No to możemy jeszcze raz włączyć.
No możemy, ale ja tracę wtedy, wiesz, nagranie, nie?
Aha.
Dobra, jedziemy, damy sobie radę. Z samymi pistoletami. Trochę umieram. Dobra, ten już umarł. Dobra, ten też padł. Jak widzicie, nie poddajemy się, walczymy cały czas. Idę tu na górę, cię wspomogę. Tylko przeżyj. Z tyłu masz. Padł. Gdzie masz jeszcze? Oznaczaj mi.
Czekaj, już.
Dobra, ja jestem tuż nad nimi, mogę ich pościągać, tylko musisz mi ich zaznaczyć. Dobra, padł.
O.
Only one hostile left.
Masz wszystkich?
To chyba wszyscy. No.
Pozostał jeden. Huu, zrobiło się gorąco. Ale dotrwaliśmy jakoś do końca.
Co to jest? A, do góry to można wejść.
Bez bicia nie przyznam się, nie tak to sobie wyobrażałem. Widzę, że często nas zabija jedna rzecz, że my chcemy za szybko wszystko.
No. Tak, nie ma tej cierpliwości, no.
All clear, gentlemen, but the resistance in the village will be a lot stiffer. The best way to access it is through an old irrigation tunnel.
Idziemy dalej, szybciutko.
Should be dry enough to move through.
Tym razem druga część musi być na pewno lepsza.
Then you get your feet wet.
Okej, tylko sobie wejdę zobaczyć.
Gdzie ty tam chodzisz?
Wow! Jestem w tym tutaj.
A, w środku tego młyna.
O! Paczka!
No to elegancko.
Roger that.
Czekaj, tędy się może dalej da wejść? Nie.
O to chodziło Tomilowi.
O, tutaj jest.
Gdzie ty jeszcze idziesz?
Czekaj.
No tu się da przejść między tymi, ale słuchaj, przeszliśmy już tą planszę.
No nie wiem.
Opłaca się teraz tak chodzić?
No. Czekaj, patrzę.
Dobra, dobra, nie mam argumentu.
<laughs>
Co ty robisz, Tomil?
Bawię się, patrzę, co tu jeszcze można. No ale patrz, paczkę się udało odzyskać.
A ty nie mógłbyś się bawić, jak mamy zlikwidować kolesi, tylko musimy zawsze psuć.
Dobra, spadamy.
<laughs> Zawsze się bawimy, kiedy już wszystkich zabijemy, a to chyba powinno być odwrotnie.
No to właśnie wszyscy zabici.
No ale to powinno być przed, że powinniśmy tak, wiesz, sneaky bastard chodzić, wiesz, skradać się, skakać.
Aha. Aha, poczekaj, jeszcze tutaj sprawdzę. Tu się jeszcze do góry wchodzi. Może jeszcze jakąś paczuszkę.
Teraz po fakcie wszystko sprawdzasz. Już?
Nie no, jara mnie ta miejscówka, świetna jest. Idę, idę.
Same jakieś kuźwa stare budynki jej. Nie no, klimat jest niezły, trzeba to przyznać. Tylko tak strasznie przeciągamy, już obczyściliśmy wszystko, a jeszcze patrzymy. Idziemy?
Wow, czy to jakieś te, no.
Co tu jeszcze masz? Hopa.
Dobra, okej.
<laughs> Garnek.
<laughs> Zamknę ci okno. O.
Jeszcze woda się gotuje, patrzcie jakie dopracowanie. No. Co za dżentelmen, naprawdę. Nietoperze wyleciały. Idziemy przez kanał, tak jak nam powiedziała Grim, ale chyba wody nie ma.
No. Wiesz co, ja w ogóle nie przypominam sobie tej planszy, żebyśmy ją grali.
I don't hear any splashing.
Tunnel's all clear.
<laughs>
No hip waders necessary.
Wcześniej.
That's good to know. There weren't a lot of other options.
No to Tomil ma swoje dziewicze przeżycia.
What's the deal with this place?
They've vertically integrated drug production.
Mi się wydaje, że tak, ale...
Grow the plants down here, process them on site, and ship out the end product.
Idziesz?
It's down on risk.
Idziesz.
Right. And they control the process more tightly.
Ja jestem, lokuj się.
Dobra, przez bramę.
It's time to disrupt their business model.
Czekaj.
If you want to call it that. Heads up, guys. You're getting close.
Ach, maniakalstwo Splinter Cell, chodź, chodź, chodź.
Mhm. Poczekaj jeszcze, bo jeszcze chyba tam 10 tych źródeł światła zniszczę i będę miał kasę, wiesz?
Kurde, nie trafiłem, ale fail. Tragedia z mojej strony. Dobra, panowie, znowu. Którędy idziesz? A, nie ma znaczenia. Widzicie, Tomil dla kasy zrobi wszystko.
A jak?
Ja w międzyczasie dokupiłem taką udoskonalenie, że mogę zmienić wyposażenie podczas misji.
Ja również. <laughs>
No to ja patrząc na to, jak się kooperacyjnie dogadujemy z Tomilem, wolę wziąć mój karabinek.
Oj tam, oj tam.
Będę miał spokój przynajmniej. Dobra, gotów, mój snajperze?
Hey, Grim, we've cleared the tunnel.
Snajperze?
Good. You're now officially in a target-rich environment.
Dobra, gotów.
Take them all down.
Miny są.
There are no innocents here.
No.
Dobra, widzę gdzie są.
Ale niesamowicie wygląda wioska. Kąpana w tym.
Zgodzę się z tobą. Chodź za mną, chodź. Ja tu kiedyś mieszkałem, to wiem jak tu się przemieszczać.
Tu jest jeden. Tu jest jeszcze jeden. Przed chwilą go widzieliście. I tu mamy trzeciego. Nim się zajmiemy pod sam koniec. Zmienię sobie na zabójstwa. Dobra.
Poczekaj, poczekaj. Tutaj mogę tego zabić tutaj chyba po cichu nawet.
Nie, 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 nie. Czekaj, czekaj.
Nie?
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Mogę no po prostu z góry na niego. O, okej.
No. Po prostu z góry na niego. Tamtego byś zgarnął. Zgarnij go. Snajperką czy czym chcesz?
Czekaj. Snajperką.
Target is down.
No i to ja rozumiem, tak masz grać. To jest mój stary, dobry Tomil.
No ba.
Profesjonalista.
Czekaj, sprawdzę sobie.
Ej, weź se na tą wieżę wejdź, ej. Mój drogi.
Właśnie już wchodzę, tylko zniszczę sobie źródło światła.
Wejdź se na wieżę. Przestań być żarówko killerem, tylko idź tam i... Co ty robisz?
Którą wieżę?
No tutaj, tu nie można na to wejść? Opuścić się i wejść po tym progu tam na górę? To była dobra pozycja snajperska dla ciebie.
No, dobra, tu nikogo nie ma. Mogę sobie...
Idź na górę.
Laptop jest jakiś.
No to słuchaj. Tylko nie daj się zabić. Ja schodzę na dół. Będziesz moimi oczami.
Czekaj. Oho.
Dobra, dzięki. Jeszcze jest drugi tutaj. Aha, wszystkie znaczniki użyłem, super.
Mhm. Mogę go rozwalić ze snajpery tego, ale tu któryś zauważy pewnie, nie?
Nie, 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 nie.
O, tamten, czekaj.
Wiem, zauważył. Czekaj, czekaj, czekaj.
O.
Spokojnie, ej, nie zabijaj.
Mhm, już ciebie widzę.
Tu jest jeden u góry, dobra, idę ściągnąć tego u góry.
No.
Tego mogę ściągnąć.
A ja tutaj gdzie... Czekaj, bo nie widzę. Będę cię ubezpieczał ze snajpery. A, teraz się nie ubezpieczę, jesteś za tym.
Gdzie ty jesteś tam? Dobra.
Jesteś za skałą. Ale tego ci zaraz. I będę ci ubezpieczał, jak tego drugiego będziesz ściągał. Znaczy jestem ze snajperką przy tym.
Gdzie jesteś? Dobra, dobra, o, elegancko.
Przy drzwiach, także spoko.
Dobra. Jak tam oni są? Ich jest dwóch tam. Jeden jest opancerzony. Ale się rozeszli.
Cierpliwości, zaraz tutaj ktoś przyjdzie.
I kto to cierpi? Wiesz co? Cierpliwości.
<laughs> I gdzie to mówi?
Kto to, kto jak... Kto to mówi, kurde, ej? Cierpliwości. Ja nie wiem, czy się go da go tak zaskoczyć. Czekaj, pójdę sobie tutaj. On zobaczy ciało.
Czekaj, idzie, idzie, idzie.
Ściągaj go.
Target neutralized.
Elegancko.
Starałem się headshota, ale...
Chciałem zrobić... Ale pięknie się przytulili chłopaki. Chciałem zrobić wspólną likwidację, ale... Chłopaki w tanecznym kroku.
A, tam ich jest trochę, co?
Para numer 7. Achtaft Alipt i Abdat Ibn Fadal. To tyle, jeśli chodzi o taniec z gwiazdami. Zniszcz tą... O Jezu, tam jest koleś.
No.
A tu jest kamera. Czemu jej jeszcze nie rozwaliłeś?
Nie wiem, bo sytuacji się.
Tu kolej zaraz przyjdzie. Szykuj się na niego, idzie. Ej, podbiega, podbiega.
Biorę snajperę.
A ja się tam przeteguję się bliżej niego.
Gdzie on jest?
No jest tutaj.
On czy ze schodów zejdzie, czy?
Nie wiem.
Biegnie, biegnie.
Krzyczy coś. Uważaj, żeby inni nie przyszli, bo z tyłu mogą nam wejść. Pamiętaj o tym. Idzie, nie załatwiaj go na razie.
Ja go załatwię snajperki, spoko, niech tu się pojawi.
Nie, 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 luz, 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 luz. Jak się pojawi, to ja go ściągnę.
Tak? Okej. To ja cię będę tutaj ubezpieczał w razie czego snajperką.
Dobra, idzie sobie chłopak. Ej, tyły, tyły, ej! Na mapie mam kogoś, idzie do ciebie z tyłu. Idzie do ciebie z twojej prawej. Widzisz go?
Widzę.
No to go tam przytul. Ukochaj chłopaka. Ja ukocham swojego. Masz swojego?
Jeszcze nie? Czekaj.
No bo ja go zabiję. Musisz się śpieszyć. No i zobaczył ciało. Czemu go nie strąciłeś?
Ach, chciałem już ze snajperki. Wiesz co, ja tu się bawiłem, chciałem przełączyć światło.
Ty? Ty kurde, przełącz...
No przełącz mi, dlaczego nie chcę?
No on wyłącza to tutaj.
No zobacz.
Ej, ej, zobacz, Tomil, spójrz się tutaj. Matko Boska, zapalasz to światło. To światło zapalasz, to.
No okej, ale zobacz, nie o!
To światło zapalasz tutaj, Matko Boska.
Aha. Dobra, już widzę, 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 widzę.
Ty to kombinujesz?
Okej.
5 razy skaczesz, wyłączasz światło, zanim zamiast podejść, ukręcić główkę, skrócić cierpienia. Tu jest dużo kolesi do snajperki, ale byś miał widowisko, chodź tutaj.
Gdzie jesteś? Aha, tam.
Tu jest świetna pozycja dla ciebie, mógłbyś ich tak postrącać.
Idę.
Tu jeszcze masz jednego, nie mogę ci go oznaczyć, tam. Oznacz go sobie.
Ale ładnie słońce zadaje.
Tu go, oznacz go.
Którego?
No tego, co ci świecę laserem, no jak głupi.
Co? Aha, czekaj, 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 czekaj.
No, elegancko.
O.
Dobra, tam masz kolesia u góry, mógłbyś go zabić.
Nie widzę go.
Tamtego, tam u góry, tam, tam.
O, teraz, dobra.
Elegancko. Tu mamy po prawej kolesia, ja go ściągnę w tych budynkach, co jest. A teraz mógłbyś... Czekaj, czekaj.
Mogę ich pościągać, jak chcesz.
A to są opancerzeni, nie ściągniesz ich.
Just one hostile remaining.
Dobra. Został nam jeden wróg. Chodź ze mną, zrobimy wspólne podsadzenie. Bo już nam został ostatni. Tym razem się poprawiliśmy.
Mhm.
Zapraszam. No ej, żarówko killerze, chodź.
All right, let's move.
No, padł do góry.
Co ty... Myślałem, że... O kurde, to jest snajper.
O, snajper!
No to weźmy tam spokojnie, ustaw się gdzieś. Po prostu urwij mu łeb.
Z wielką przyjemnością.
Ej, tutaj, tutaj masz świetną pozycję z mojej strony, chodź. Tu masz, ej, tam cię laserem goni, chodź, tu nie masz, ej.
Mhm, czekaj.
Tomil. A, nieważne.
No bo proste, wiesz, bo tak proste, że...
Nie, bo
Sorry, ja się skoncentrowałem.
tam cię mierzył laserem, się bałem, że cię zgarnie. O, i widzicie? Plantacja opium zakończona. Można nazwać to pozytywnie. Ryzykując to stwierdzenie. Nie no, nie no. Tomil spieprzył w pierwszej części, a w drugiej się naprawił, więc ja mu wybaczam.
O, dostałem trofeum. Operator myśliwy.
No, za skończenie wszystkiej misji od Cobaina.
Styl Pantery.
Dobra, to było na tyle. Jak sami zauważyliście, tworzę teraz trochę dłuższe odcinki. Mam nadzieję, że wam się to bardziej podoba. Jeśli wam się ten materiał podobał, chociaż troszkę, dajcie łapkę w górę albo łapkę w dół, jak się nie podobało. Najlepiej uargumentujcie to w komentarzach. Jeśli chcecie zobaczyć jeszcze troszeczkę odcinków z gry Splinter Cell Blacklist, to oczywiście subskrybujcie mój kanał, a jeśli jesteście w ogóle ciekawi mojej twórczości, to również możecie to zrobić. A grali, komentowali, dupy dawali dla was Czajano oraz...
Tomil, cześć.
Trzymajcie się, cześć!